Ogólnie chciałem powiedzieć o orce pługiem konnym. My ciągniemy to traktorem, bo nie mamy konia. I tu zakopujemy kabel, będziemy, będę ciągnął druta tutaj. A że, żeby podłączyć prąda, a do naszej sauny.
Żeby podłączyć prąd pod, pod naszą saunę.
Także to będzie, to nie będzie drut, tylko będzie kabel, ale tak, żeby było śmieszniej, to pociągnę druta. Więc, a jeśli chodzi o orkę, kupiłem te dwa pługi na złomie teraz ostatnio. Uratowałem je przed hutą. To jest pług, a to jest soszka. Soszka to jest taki obsypnik do kartofli, popularnie u nas nazywany soszką. Ona robi tylko bruzdę, obsypuje kartofle. Te skrzydełka są regulowane. O, to jest urządzenie do, do obredlania, obsypywania kartofli. Nie jest to pług. Natomiast pług to jest typowa orka pługiem konnym, znaczy typowy pług do orki pługiem konnym. Nawet w dobrym stanie, ma nawet etykietkę, to jest państwowy, tylko że zardzewiały. Ma tu dwie regulacje. Regulacja pionowo, to do głębokości, i regulacja pozioma, dwa grzebienie tak zwane. Regulacja pozioma, tak ciągnęły dwa konie i jeden koń był słabszy, drugi, drugi mocniejszy, można było regulować grzebieniem, żeby mimo wszystko pług szedł prosto. Ogólnie to się nazywa grądziel, z tyłu ma piętkę. Piętka to jest taka prowadnica, która po dnie bruzdy idzie i prowadzi. I w zasadzie rola tego oracza polegała głównie na tym, żeby trzymać pług prosto. Jeżeli chciał troszeczkę skręcić na przykład w prawo, to przechylał skrót ten pług w lewo. Jeżeli chciał odwrotnie w lewo, to przechylał w prawo i wtedy zwiększała się lub zmniejszała skiba. No, głębokość ustawiało się, na, mówię, na stałe tą piętką i grzebieniem tamtym. Nie, jeżeli ktoś pokazuje, że oracz popycha pług, to nie, to nieprawda, to jest tylko taka...
To ko koń ciągnął, a, a, a oracz tylko sterował pługiem.
Koń ciągnął, orak, or, tylko sterował, tylko sterował, inaczej by nie miał siły, nie dałby rady.
No tak, bo całymi dniami przecież
Także orka pługiem konnym dziadek mnie jeszcze nauczył.
w polu pracowali.
Nawet będąc siedmioletnim dzieckiem, dałem radę orać yy, pługiem. Lejce, konie Była para koni, tu z przodu był jeszcze tak zwany yy, poprzy...
No właśnie, ta poprzeczka na pługu tutaj to chyba była na lejce, tak? Czy lejce trzymał?
Przeważnie lejce trzymał na szyi. Na szyi i dojeżdżał do końca pola, wystarczyło pociągnął za jeden lejc. Konie, jeżeli chodziły tak cały dzień, to już były wprawione. Wiedział, tylko pociągnął w prawo, one nawróciły i z powrotem poszły w bruzdę. Już były tak przyzwyczajone w tą, bo orało się po prostu w skład. Było, więc bruzda była z jednej strony zagonu i z drugiej. Orka zagonowa. O orce w ogóle więcej powiem, jak podczepimy pług do traktoru. O orce zagonowej. Dzisiaj to tak tylko na marginesie. A jeszcze tylko powiem, że do tego pługu tutaj, jak zaczepiały się konie, to była u nas się nazywało to sztelwaga plus dwa barki. Fachowo orczyki. U nas nazywali barki sztelwaga. I drewniana. Rozkładała y, siłę na dwie strony i tutaj te dwa orczyki, czyli barki, były już podpięte do uprzęży krakowskiej, u nas krakowskiej akurat. Nie wiem dlaczego na Podlasiu mieszkamy, ale u nas głównie była uprząż krakowska, chociaż tam dalej na wschodzie była y, ta podlaska. Taka z długą. No więc dzisiaj sobie pooraliśmy. Będę jeszcze podłączał prąd do sauny, to przyjdziesz, zobaczysz gniazdka i oświetlenie mam założyć takie z P R L u mam przygotowane. Jak, jak całe gospodarstwo w P R L u, to i tu będą. Instalacja będzie w P R L u.
O, sołtys stanął na wysokości zadania, podłączył elektrykę. Nawet działa.
A elektryka w dodatku jest jak wszystko, jak sołtys i wszystko co u sołtysa, elektryka też jest z P R L u. To są włączniki ebonitowe. Lepsze niż te nowoczesne, prawdę mówiąc. Bo ebonit, wiesz, nie, że tak niepalny jest to. Tutaj gniazdko. Na zakończenie pracy opowiem Ci wierszyk z czasów P R L u. Kiedyś, no, wiersze były, u nas na wsi przynajmniej, takie powiedziałbym mobilizujące do pracy. Bo o ile dobrze pamiętam, to było tak, że na podwórku stały dwa pługi. To nie jest pług, ale możemy potraktować, że pług. Jeden zardzewiały, a za to lśniący drugi. Więc ten zardzewiały pyta: Czemu? Ja taki zardzewiały, ty błyszczysz wspaniale. Przecież z jednakowegośmy kruszcu, a przecie nie jednacy. A ten odpowiada, chcesz wiedzieć, kolego, dlaczego? Od pracy. O, to jest, był bardzo mądry wiersz, mobilizował do pracy. O, więc pamiętaj, synu, jak będziesz pracował, to będziesz lśniący. O, bo kupisz sobie, bo będziesz, zapracujesz na pieniądze i kupisz sobie, wiesz, lśniący garnitur, nie?
Mydło.
Albo mydło.
<laughs>